Ile jesteś w stanie wydać na dobrze skrojone dżinsy? Napisz w komentarzu, a ja zapraszam Cię na przegląd prostych spodni z trochę droższych sklepów. Spodnie o wymownej nazwie Kolumn, spójrzcie, już prościej być nie może. Wysoki stan, bardzo wygodne. No nie wiem, co o nich myślicie. Spójrzcie, czy to nie jest ideał? One są bardzo wygodne, bo mają sporo elastanu. Ładnie wyglądają z przodu, ładnie wyglądają z tyłu. Idealna, prosta nogawka. Co myślicie o tym kolorze? Trochę niebieski, trochę pieskowy, trochę szary. Moim zdaniem jest naprawdę bardzo ciekawy. No i to są takie idealne, proste, codzienne spodnie. Co za wspaniały i miękki jeans. Czy wy widzicie też ten kolor? Byłyby idealne, gdyby nie fakt, że mają dość niski stan. Są jeszcze takie szare, boskie. Idealny stan, miękki jeans, prosta nogawka, prosta jak kolumna. Pupa też ładnie leży, ale zobaczcie, jest coś, czego nie lubię. Guziki. Myślałam, że jeansy w Massimo będą dużo droższe. Nie było tak źle jak na tą jakość. Co myślicie?